Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy Jezus narodził się w Betlejem w Judei za panowania króla Heroda, oto mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy i pytali, gdzie jest nowonarodzony król żydowski? Ujrzeliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie i przybyliśmy oddać mu pokłon. Skoro to usłyszał król Herod, przeraził się, a z nim cała Jerozolima. Zebrał więc wszystkich arcykapłanów i uczonych ludu i wypytywał ich, gdzie ma się narodzić Mesjasz. Ci mu odpowiedzieli, w Betlejem Judzkim, bo tak zostało napisane przez proroka. A ty, Betlejem, ziemio Judy, nie jesteś zgoła najlichsze spośród głównych miast Judy, albowiem z ciebie wyjdzie władca, który będzie pasterzem ludu mego Izraela. Wtedy Herod przywołał potajemnie mędrców i wywiedział się od nich dokładnie o czas ukazania się gwiazdy. A kierując ich do Betlejem, rzekł: udajcie się tam i wypytajcie starannie o dziecię, a gdy je znajdziecie, donieście mi, abym i ja mógł pójść i oddać mu pokłon. Oni zaś, wysłuchawszy króla, ruszyli w drogę. A oto gwiazda, którą widzieli na wschodzie, postępowała przed nimi, aż przyszła i zatrzymała się nad miejscem, gdzie było dziecię. Gdy ujrzeli gwiazdę, bardzo się uradowali. Weszli do domu i zobaczyli dziecię z matką jego Maryją. Padli na twarz i oddali mu pokłon. I otworzywszy swe skarby, ofiarowali mu dary: złoto, kadzidło i mirrę. A otrzymawszy we śnie nakaz, żeby nie wracali do Heroda, inną drogą udali się z powrotem do swojego kraju. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Pokłon Trzech Króli. Dziś świętujemy ich przybycie i ich dary. Liturgicznie jest to uroczystość objawienia Pańskiego, objawienia tego, kim jest to dzieciątko, które się narodziło w Betlejem. I te dary, które trzech mędrców, trzech króli złożyło w ofierze, już pokazuje, kim jest Pan nasz Jezus Chrystus. Duch Święty tak pokierował mędrcami, że dali dary, które doskonale go opisują. Bo najpierw zwróćmy uwagę na kadzidło. Nie bez przyczyny pierwsi chrześcijanie oddawali życie, bo nie chcieli ofiarowywać kadzidła dla cesarza. Ofiarowanie kadzidła to był wyraz największej adoracji, należnej tylko Bogu samemu. Składając Panu Jezusowi kadzidło, trzech króli ewidentnie dało wyraz temu, że to dziecko jest Bogiem. Podkreślili w ten sposób boską naturę Chrystusa.
Kadzidło ukazuje, że jest to Stwórca Wszechświata. I spalane kadzidło unosi się do góry, stąd jest też symbolem modlitw zanoszonych w świątyni, które też unoszą się jak woń kadzidła w górę do nieba. I kadzidło przypomina też o tym, że Chrystus jest kapłanem. Przyszedł, aby złożyć ofiarę przebłagalną, która obecnia się na naszych ołtarzach podczas ofiary mszy świętej. On jest prawdziwym i najwyższym kapłanem, nie jest jakimś przywódcą, jakimś inspiratorem, jakimś dobrym przykładem do naśladowania. To kapłan i żertwa ofiarna. Drugi z darów, złoto, to był wtedy najcenniejszy ziemski kruszec, pokazuje, że Pan nasz Jezus Chrystus jest królem i to nie byle jakim. Wynika to z tego, że jest Bogiem, jest władcą absolutnym. Ma prawo rządzić całym światem, ma prawo nadawać całemu światu swoje rozporządzenia, swoje prawo. Nie ma tu żadnej uzurpacji, bo to wszystko rzeczywiście należy do Niego. Wszystko, co jest stworzone, należy do Boga. I każdy człowiek urodzony na ziemi ma obowiązek poddać się prawu Chrystusowemu. Stąd każde wszystko stworzone, każde państwo, każdy władca, każda instytucja, szkoła, rodzina, każdy człowiek z natury musi być katolicki, przestrzegać katolickiej wiary, bo należy do Chrystusa Pana. Kościół, wiadomo, nie podejmuje rządów w państwie, nie prowadzi wszystkich instytucji czy szkół, ale te wszystkie komórki muszą być katolickie, czyli poddane prawu Chrystusa, bo Jemu jest poddane wszelkie stworzenie. I wreszcie jest trzeci dar mirra, najbardziej, można powiedzieć, zaskakujący, gdyż był to drogi olejek, ale jasno kojarzący się z namaszczeniem zwłok. I to jest uzupełnienie poprzednich darów. Urodził nam się Bóg, urodził nam się Król i Wielki Władca, ale nie tylko. Urodził się ten, który jest jednym z nas i za nas będzie pokutował, w naszym imieniu weźmie krzyż i odda życie. I w tym darze jest zapowiedź męki Pana Jezusa. Zawsze jak patrzymy na stajenkę, tutaj możemy spojrzeć głębiej na te dary, co one przekazują. Możemy dostrzec to, że to dzieciątko jest tu po to, abym ja mógł otrzymać przebaczenie. I zobaczmy, że objawienie pańskie w liturgii łacińskiej jest starsze nawet niż Boże Narodzenie. Na czym polega jego ważność? Otóż polega na rozpoznaniu i potwierdzeniu bóstwa naszego Pana Jezusa Chrystusa, tego małego dzieciątka, którego narodziny niedawno obchodziliśmy.
Jest On naprawdę człowiekiem i jest naprawdę Bogiem. Uczynił to wszystko, aby pozostać człowiekiem, aby pozostać dla nas widzialnym, aby pozostać małym dzieciątkiem z całą słabością dziecka, z jego niemocą. I to nie ujmuje absolutnie nic jego nieskończonemu majestatowi, jego wszechmocy. On ma prawo uwielbienia ze strony wszystkich stworzeń, prawo należne jedynie prawdziwemu Bogu. I oto narody przychodzą złożyć pokłon Chrystusowi w osobie trzech mędrców. Wielkie to jest święto, ale w nocy święty Józef będzie miał widzenie anioła, który mu powie, żeby zabrał Maryję wraz z dzieckiem i uciekał, bo Herod będzie chciał je zgładzić. I przyjdzie to, co my nazywamy rzezią niewiniątek. I w tym tkwi cała tajemnica, tajemnica cierpienia złączona z osobą naszego Pana i ze zrozumieniem, skąd to wszystko. Tajemnica złączona ze straszliwą rzeczywistością, jaką jest grzech. Próba zaprowadzenia pokoju na ziemi, gdy zapomina się o tajemnicy grzechu, oznacza uleganie iluzji. Grzech jest kluczem do zrozumienia, skąd brak pokoju na świecie. I to prawda, że my oddajemy Chrystusowi cześć jako Królowi pokoju. Ale prawdą jest też, że do końca czasów Kościół będzie cierpiał i będzie prześladowany. Uczniowie Chrystusa będą Go naśladować w znoszeniu tych prześladowań. I dzisiejsi chrześcijanie nie mogą oczekiwać innego traktowania od świata. Nikt nie jest większy od swojego Pana i tak jak Pan Jezus ostrzegał, jeśli świat mnie nienawidzi, to i was nienawidzić będzie. Podobanie się światu dlatego niczemu nie służy, jest błędem i prowadzi do fałszywej religii. Wiara, która by szła za modą, za głosem większości, za oczekiwaniem świata, próbowała nadążać za zmianami, byłaby wiarą fałszywą. Dlatego patrząc na scenę żłóbka, pamiętajmy, że pójście za Chrystusem wiąże się z niezrozumieniem, nawet z prześladowaniem. Ale prawdziwy pokój zapanuje, jak będzie pokój duchowy, jak odwrócimy się od grzechu, jak w akcie adoracji uznamy w Chrystusie Boga, Króla i ofiarę przebłagalną. Amen.